Od urodzenia jestem osobą niewidomą. Oprócz tego mam łamliwość kości, padaczkę oraz tętniaka w głowie. Nie mogę pracować zawodowo, ale na co dzień lubię czytać książki zapisane braillem. Nie pasjonują mnie audiobooki czy e-booki, wolę tradycyjnie, w formie papierowej. Moją pasją jest także recytacja. Potrafię wyrecytować Ptasie Radio, Rzepkę, Lokomotywę. Halo, halo, tutaj Ptasie Radio w Brzozowym Gaju. Nadajemy audycję z ptasiego kraju. No i też śpiewam w PZN-ie oraz na imprezach takich jak śluby, komunia, ale też na organizowanych przez naszą parafię piknikach parafialnych.
Dziewczyna jest bardzo odpowiedzialna, bardzo sumienna, można na niej polegać. Kolejna rzecz, która mnie zawsze u niej zadziwia, jest dziewczyną niesłychanie pogodną. Bardzo też czułą i wrażliwą na to, co się dzieje. Myślę, że też inspiruje nasze towarzystwo do tego, żeby pokonywać trudności. Bardzo chętnie też, jak gdyby tam komuś coś szepnie, że chętnie, nie wiem, zaśpiewa albo coś powie. Od kilku lat recytuje wiersze. Ma fantastyczną pamięć.
Agnieszka jest osobą bardzo, bardzo kontaktową, jeżeli chodzi o spotkania, o nasze imprezy. Na wszystkie okolicznościowe to umie zawsze na poczekaniu wymyślić każdą, czy piosenkę dostosowuje do występów. Niezwykłe poczucie humoru, to jest u niej niesamowite. Umie słuchać i też umie pięknie opowiadać o swoim życiu, o swojej rodzinie, w której się wychowała jako... To jest dla mnie godne podziwu, że ona pomagała i swojej babci, i dziadkowi, i w rodzinie. Dlatego te niesamowite zdolności manualne. Nigdy nie odmówi pomocy, także to jest nasza Agnieszka.
Uważam, że Agnieszka powinna dostać wyróżnienie, dlatego że jest osobą, która pokonuje codziennie przez 24 godziny swoje ograniczenia i swoją taką witalnością, energią, umiejętnością poszukiwania czegoś nowego, szukania i przekazywania tego, co odkryła nowego, co może ułatwić życie innym osobom.
Inspiruje ludzi, że zawsze jest taka uśmiechnięta i po prostu nie jest osobą, która nie uchyla się, gdy ją poprosi się o jakieś zaśpiewanie czy o recytowanie. Pięknie recytuje wiersze. Zawsze z ochotą, nigdy nie powie nie albo że jakoś tak z niechęcią. Tym się inspiruje. Taką jest kontaktową osobą.
No cieszę się, że zostałam wyróżniona, że ktoś docenił Moje zaangażowanie w PZN-ie, że mogę opowiedzieć właśnie o swoich pasjach. No i bardzo fajna przygoda wziąć udział w tego rodzaju imprezie.